Cześć wszystkim, tu Oliveroz the Gamer. Jak co dzień wpadłem do Roblox Rivals trochę potrenować i się zrelaksować. Spokój i dobra zabawa to podstawa, prawda? Właśnie sprawdzałem moje ulubione ustawienia, gdy nagle...
Ej, ty, Oliveroz, słyszałem, że myślisz, że jesteś dobry. Pff, śmiechu warte.
Witaj, Noobek. Miło cię widzieć. Czy coś się stało?
Stało się? Zaraz się stanie. Ja jestem Noobek, przyszły mistrz świata Rivals, a ty staniesz się moim pierwszym workiem treningowym. Wyzywam cię na pojedynek jeden na jednego. Chyba że się boisz, co? Cykor, cykor!
Nie ma powodu do strachu, Noobek. Jeśli chcesz zagrać, to zagramy. Może być ciekawie.
Ciekawie, będzie ekscytująco. Dla mnie, jak będę cię pokonywał. Chodź, lamusie. Pokażę ci, jak grają prawdziwi pro. Patrz i płacz. Technika szalonego kurczaka nie da ci szans.
Oliveroz spokojnie ocenił sytuację i znalazł dobrą pozycję. Jeden celny strzał wystarczył.
Co? Niemożliwe. Musiałeś mieć farta. Albo cheatowałeś? Tak, na pewno cheaty.
Dobra próba, Noobek. Gramy dalej?
Teraz moja specjalna taktyka niewidzialny cios.
No cóż, kryjówka Noobka nie była zbyt niewidzialna. Oliveroz nie miał problemu z jej znalezieniem.
Znowu? To nie fair. Na pewno masz jakieś niedozwolone wspomaganie celowania. Albo twoja postać jest za szybka. To się nie liczy. Uch, dobra, teraz na poważnie. Cała moc Noobka. Ała! Palec mnie zabolał od klikania. To twoja wina. Rozproszyłeś mnie swoim, swoim skinem, tak. Te paski mnie zmyliły. Teraz już się rozkręciłem, już po tobie.
Pewność siebie Noobka szybko zniknęła, gdy Oliveroz precyzyjnie zakończył rundę.
Niemożliwe, żebym przegrywał. Może jak porobię uniki?
Ha, widziałeś? Wiedziałem, jestem geniuszem, najlepszym graczem ever. Nikt mnie nie pokona. Czujesz moc?
Gratuluję rundy, Noobek, niezły strzał!
Teraz już się rozkręciłem, już po tobie. Nie, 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 jeszcze nie koniec. Jeszcze mogę wygrać.
Ale Oliveroz nie dał mu już szans. Spokojnie zdobył ostatni punkt.
Nie, to oszustwo. Gra jest zbagowana. Sędzia Kalosz. Miałem lagi. A poza tym mój kot przebiegł po telefonie. Tak, to wszystko wina kota Mruczka.
Oliveroz the Gamer.
Cześć, tu Oliveroz. Dzisiaj na spokojnie, szlifuję celność. W Rivals liczy się precyzja i opanowanie. Ciekawe, czy dzisiaj będzie spokojniej niż ostatnio. A jednak chyba nie.
Witaj, Oliveroz. Przyszłem przewidzieć twoją kolejną porażkę.
Witaj, Noobek, znowu ty. Co tym razem wymyśliłeś?
Wymyśliłem? Ja odkryłem. Odkryłem sekret. Skill, technika, sprzęt. To wszystko nieważne. Liczy się tylko psychika, kontrola umysłu. Czytam w twoich myślach jak w otwartej książce. Wiem, co zrobisz, zanim to zrobisz.
Oliveroz był prawie pewien, że Noobek nie potrafi czytać w myślach, ale postanowił dać mu szansę się wykazać.
Haha, przetestować. Ja ci demonstrację zrobię. Zobaczysz, jak mój potężny umysł miażdży twoje proste taktyki. Przygotuj się na psychologiczną dominację. Twój umysł jest mój. Dobra, Oliveroz, rozgrzewka psychiczna zakończona. Już cię przejrzałem. Ha! Widzicie? Już pęka pod presją. Strzela na oślep ze strachu. Moja aura mentalnej dominacji go paraliżuje. Wiedziałem, że jesteś słaby psychicznie. Co? Jak to? To... To było niesportowe. Użyłeś brutalnej siły, kiedy ja próbowałem walczyć na poziomie umysłowym. To zagranie poniżej pasa. Zwyczajnie bałeś się mojej potęgi mentalnej i uciekłeś się do prymitywnych metod. Tchórz!
Czasem trzeba działać szybko i zdecydowanie, Noobek. Przygotuj się na kolejną rundę.
Uciekasz? Czujesz, jak mój potężny umysł cię osacza? Panikujesz? Nie uciekniesz przed moimi falami psychicznymi. Ha-ha!
Oliveroz wykorzystywał otoczenie, by skrócić dystans i przygotować broń do walki, co po raz kolejny okazało się brutalnie skuteczne.
Znowu te uderzenia i strzał z bliska? Gdzie finezja? Gdzie pojedynek umysłów? Walczysz jak jaskiniowiec, boisz się mojej inteligencji. Żałosne!
Tak, tak, marnuj amunicję. To znak twojej niepewności. Ja tymczasem zasypię cię gradem pocisków chaosu. Czujesz? To mentalna dezorientacja.
Chaotyczny ostrzał Noobka szybko wyczerpał jego magazynek, co Oliveroz bezwzględnie wykorzystał. Unik, kontra i precyzyjne strzały.
Co? Jakim cudem uniknąłeś moich pocisków i trafiłeś? Musiałeś zgadnąć, że będę przeładowywał. Czytasz w moich myślach? Hej, to ja tu jestem mentalistą. Zabraniam ci tego używać. Ha! Myślisz, że wysokość cię ochroni przed moim genialnym umysłem?
Zmyłka czy nie, Oliveroz już był na dole.
Ha! Skąd? Teleportowałeś się? Używasz jakichś wspomagaczy? Nikt normalny nie jest tak szybki. Zgłaszam to. Oszust!
Tym razem Oliveroz stawia na rewolwer. Czy precyzja pokona chaos Noobka? Ten wydaje się wyjątkowo zwinny.
Haha, widzę twoje ruchy, czytam twoje zamiary. Mój umysł jest jak tarcza, jesteś przewidywalny. A teraz poczuj mocy mojej intuicji. Strzelam tam, gdzie podpowiada mi mój szósty zmysł.
Niespodziewanie chaotyczne serie Noobka zaczynają dosięgać celu. Oliveroz traci sporo energii. Walka przenosi się na dystans. Pojedynek rewolwer kontra karabin.
Ha, tak, tak, wiedziałem, mówiłem wam, udało się, złamałem go, pokonałem go. Mój umysł jest niepokonany. Moje gry psychologiczne są zabójcze. Jestem geniuszem nad geniuszami. Jestem mistrzem wszechświata Rivals. Kłaniajcie mi się. Cały serwer ma mi się kłaniać. Najlepszy gracz ever. Teraz już po tobie. Zmiażdżę cię ostatecznie. To będzie moja runda honorowa. Poczuj moją mistrzowską szarżę.
Wygrana runda wyraźnie uderzyła Noobkowi do głowy. Czy Oliveroz wykorzysta jego brak koncentracji? Najpierw jednak musi przygotować broń.
Chowasz się? Znowu? Tchórz! Ja muszę uczcić moje zwycięstwo. Czas na taniec triumfu. Tak! Patrzcie, jak biegam. Podziwiajcie.
Taniec triumfu Noobka wyglądał podejrzanie jak paniczna ucieczka. Oliveroz rusza do pościgu. Po kilkunastu sekundach gonitwy Oliveroz kończy ten pojedynek.
Nie, znowu? To niemożliwe. Jak mnie dogoniłeś? Musiałeś włączyć jakieś haki na szybkość. Nikt tak szybko nie biega.
I tak kończy się drugi, pełen emocji pojedynek. Czy Noobek kiedykolwiek wyciągnie wnioski? Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli podobały Wam się te mentalne i nie tylko zmagania, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję. Pamiętajcie, grajcie fair i z szacunkiem. Do zobaczenia. Cześć!